Policja versus złodzieje. Przed wami potężny odcinek. Dzięki waszym łapom w górę dostaliśmy Cayo Perico, do którego możemy nawet dostać się samochodem. Chcemy dziś wykorzystać nową wyspę i zarobić tam trochę siana. Plan jest taki. Dziki Waluś dostają się na wyspę drogą powietrzną. Grajzol, który to dołączył do nas po wakacjach, ogarnia łódkę i zakrada się do hangaru. Ja dla odwrócenia uwagi jadę mostem i ściągam na siebie uwagę policji. Na mój sygnał Grajzol rozpocznie napad w garażu z samochodami, a dzik zgarnie go, lądując Titanem na lotnisku. Akcja widowiskowa, ale i mocno ryzykowna. Później wszyscy razem udamy się do willi El Rubio i zrobimy napad za dwieście pięćdziesiąt tysięcy dolarów. Waluś zgarnia nas śmigłowcem i cyk. Mamy to. Jak wbijecie trzydzieści tysięcy łap w górę, zostawicie nam nowoczesne batyskafy. Przydadzą się, więc wiecie co robić. A teraz zapraszam do oglądania dzisiejszego odcinka. Cześć mordy, z tej strony Kaluch i Ospanno. Witamy was serdecznie w kolejnym odcinku Policja versus Złodzieje. Siemanko przyjacielu, witam serdecznie.
Cześć, witam serdecznie z francuskim akcentem.
Co tu?
Utożsamiam się z największym przestępcą w Los Santos, czyli Sergiuszkiem, stary.
Dzień dobry, dzień dobry gościu. Ty jesteś na prowadzeniu w ogóle, bo ostatnio się działo w odcinku, ale moi drodzy, odblokowaliście nam Cayo Perico. A jeśli chcecie odblokować, dziękujemy za to oczywiście, ale jeśli chcecie odblo- odblokować kolejne benefity, to wbijajcie odpowiednio u mnie trzydzieści tysięcy łap i u Ospanego osiem i wtedy macie kolejne benefity, albo my mamy odblokowane i wszystko wygląda bardzo dobrze.
Oj, zobaczcie.
Jak tam stary? Wiesz, że to jest ostatni odcinek, gdzie możemy korzystać z tej broni? Kolejnym już tak łatwo nie będzie.
Stary, właśnie, właśnie wiem, trochę mnie to martwi, ale z drugiej strony dobrze, bo policja też, stary, się nie patyczkuje, co nie?
Tak, troszkę zluz zluzują majty wtedy, wiesz o co chodzi, będzie spokojnie.
Ta, miejmy nadzieję, no ja zmieniłem imidż, stary, bo już, chłopie, jakieś listy gończe ze sobą widziałem, stary.
No, lapu, o, lapu, powiedz. Generalnie mamy przypał, dlatego też, no jak widzicie, ja to totalnie zmieniłem tożsamość.
Też widzę, no.
Ospek to już w ogóle, wróciła kultowa postać. No i co tu dużo gadać, zobaczymy jak dzisiaj będzie, stary. Ja ci życzę powodzonka i przenosimy się chyba do swoich ekip. Moi drodzy, moja ekipka, dołączył dzisiaj Grajzol, bo ostatnio go nie było. Halo, dzień dobry.
Halo, halo.
Halo, halo.
Jak tam, gotowi na podbój nowej wyspy?
Siemano. A jak
Proste, że
Oczywiście, że tak.
wiadomo.
Dobra, kto jest Lordem Farquaadem?
Ja jestem.
Co cię, czemu cię nie było ostatnio? Wiesz, że z przestępczych organizacji nie wolno wychodzić tak łatwo.
Wiem, wiem, wiem. Prawie zginąłem. Byłem polowany przez y, Roberta K. i szukali mnie.
Kłamiesz, byłeś na wakacjach. Ale dobra, nawet przestępcom się należą wakacje. Panowie, plan jest znany wam?
Dokładnie.
Dobra, słuchajcie,
Tak jest.
Oczywiście, że tak.
ja się przebieram. Cargo Boby, te sprawy, widzowie zresztą słyszeli, jaka potężna misja nas czeka. Więc proszę was, nie spartaczcie tego, żebyście nie wpadli, nie?
Nie ma problemu.
Nie wpadniemy.
Słuchaj, ja ci przesłałem strzałę z moją lokalizacją, jak coś.
Dobra, już patrzę. W ogóle mamy, moi drodzy, teraz takie telefony, że widzimy lokalizację G P S location. Ekstra, dobra. Pamiętajcie, żeby od czasu do czasu mi wysyłać. Teraz waypointa nie mam, ale na minimapie was widzę. Patrzcie, jest lokalizacja
Mhm.
Okej.
Też ci wysłałem.
chłopaków, piękna sprawa. Dobra, panowie, no to myślę, że nie ma co przedłużać. Wsiadać, czekamy na startu. Ja muszę ogarnąć furę. Grajzol, jedziesz ze mną na początku, co?
Oczywiście, że tak.
Dobra, panie Ospanno, ready?
Ja jestem ready, przyjacielu.
No to panie, piszę startu i życzę powodzonka w takim razie.
Tobie też, stary.
Wsiadamy. No, siemanko. Syty, aryty, u, poszło. Dobra, let's go. Podrzućcie nas y, gdzieś do jakiejś fury, bo normalnie dostanie, dostaną alert, jak wsiądziemy.
Nie ma problemu.
Znajdźcie jakąś furę na parkingu i nawet może być pod więzieniem, hehe.
Nie no, spoko, już was y, rzucę tu. Będziecie mieli bliżej.
Dobra, dobra.
Byle żebyśmy tam nie trafili. Mamy kampera. Ej, tu jest jakieś...
Nie, kam... To jest bugi, bugi, bugi na dole. Jak...
Bugi jest, no.
Bugi jest bardzo fajnym pojazdem na Kajo, dawaj ją.
Bugi, bugi.
Dobra widzowie, ja dostaję się na Kajo mostem. Chłopaki powietrzem i wodą. Naprawdę plan jest przepotężny. Powodzonka, powodzonka.
No.
Kurde, miejmy, miejmy nadzieję, że to się wszystko dzisiaj uda, nie? Mogę prowadzić?
Tak, panie dragmistrzu.
Farquaad? Kurde, ale chłopie, wyglądasz tak, że zwracasz uwagę na siebie.
Znaczy ja będę... No nie będą na mnie patrzeć.
No zobaczymy, no. Jak coś, to mów, że jesteś królem.
Jestem królej, królem tej, wie, tej wiochy.
Królem osiedla jesteś. Widzowie w ogóle myśleli, że cię z ekipy wywaliłem, a ty na wakacjach byłeś. Powiedz, że to prawda.
No, tak, to była prawda. Mruk, mruk.
Okej. Dobra, wysiadaj. <laughs> Ty nie no, żartuję. Skup się na misji, stary, żeby nie wpaść, proszę cię. Ale myślę, że nie będzie źle.
Nie wpadnę.
Fajnie, że widzimy na mapie. Widzisz też dzika? Bo ja mam normalnie markera tam z prawej strony.
Tak, widzę dzika.
Zarąbiste to jest teraz, widzowie. Troszkę mamy zboostowane te telefony, przez co no prościej się dogadać, nie? O kurde, jak on wygląda w środku. Dobra, jedziemy na miejsce. Pewnie się zastanawiacie, czemu tak daleko, kurde, od miasta ta wasza dziupla, ale widzowie, my będziemy Titanem ściągać samochody, przez co musimy mieć miejsce na wylądowanie, nie?
Tam pływają wszyscy skutery wodne, ale...
Czekaj, dostałem jakąś wiadomość.
Dobra, ogólnie kradnę Titana, więc na spokoju, na easy, chillóweczka. Będę lądował, będę startował.
Titan przechwycony. Dobra, Gryzak, posłuchaj mnie.
Mój...
Ty sobie będziesz musiał stąd poradzić. Ja muszę jechać już na lewo. Nie możemy tyrać przypału we dwójkę, to raz, a dwa, no...
Okej.
Mie...
Kali, broń Boże, tylko nie używaj mostu, dobra?
Okay.
Miejmy...
Pamiętaj, że lubiałem cię, siema.
No siema, powodzonka. Jeszcze raz, co? Ospek?
Niech twoi ludzie nie używają mostu.
Yy, właśnie ja używam mostu.
Ty używasz mostu?
Yy, czy to jest zła taktyka?
Kurde, chodzi o to, że chciałem zrobić mały puk-puk przy wjeździe na most, wiesz, od strony portu.
Dobra, a jeśli byłbym na moście za minutę, to jeszcze zdążyłbym przejechać, czy nie?
To możesz przejechać, a ja podjadę i rzucę dwie zbliżeniówki na wjazd na moście, wiesz?
Dobrze, że mi mówisz o takich rzeczach, stary. Okej, ja za minutę będę.
Dobra.
Z- będę informował, jak tylko dojadę do mostu.
Dobra, dobra, okej.
Dzięki. Dobra, Ospek, uf, dobrze, że mi powiedział o tym.
Podróżuję Titanem, udaję się właśnie na Cayo Perico z tutaj lotniska całego tego Bożego ogółem, całe te.
Byczku, ja będę wjeżdżał na most.
Ale od strony doków?
Tak, tak.
Jesteś przy moście już?
Yy, dosłownie sześć sekund. pięć, cztery, no, trzy, dwa, jeden, no.
Jestem za tobą.
Dobra, siemanko.
Jedź.
O kurde, jak za starych czasów, przyjacielu.
Tak, jedź, jedź, jedź. Bo ja tutaj robię pułapkę, wiesz?
Okej, dobra. Pewnie jest kontrola graniczna, musimy uważać, bo pewnie będą nas zatrzymywać na granicy, ale...
Dobra. Do, ja tam nie jadę dalej, ja w połowie zawracam.
A. Bardzo dobrze, stary, to dobrze, że to minujesz. To ja przekażę też moim ludziom, jakby chcieli tędy jechać.
Tak, bo ja robię tak, że jak policja tu będzie jechać, to stracę kilka jednostek, wiesz, w samym starcie, a na, na, mój snajper mnie ubezpiecza.
Okej. Świetnie, o kurde.
Dobra, ja minuję, stary, do zobaczenia.
Dobra, powodzonka. Dobra, Ospek zaminował pół mostu, świetnie. Dobra, teraz, moi drodzy.
Nie wracaj się już mostem, bo na, na wjeździe też będzie kilka minut.
Oki. Dobra, czekajcie, połowa trasy do Kajo. Ok, most jest zaminowany. Nie jedźcie nim. Robota Ospka.
Dobra, napisałem chłopakom, żeby uważali na moście.
Okej, jestem nad Kajo, dostałem właśnie wiadomość, że most jest zaminowany. Jestem właśnie tutaj, w tej takiej drodze. Mam nadzieję, że to się uda. Wypłynął właśnie z doków i ja będę się kręcił właśnie przy lotnisku. Jestem wysoko nad chmurami, nikt mnie nie zobaczy.
Chociaż widzę ich na markerze tutaj. O, dostałem znowu es em es a. Ok, dobra, git. Oni są w połowie drogi do Kajo. A ja jadę, widzowie, na Kajo. W tym momencie. Muszę się zamaskować ładnie. Jak przejadę, to się przebieram, nie? Mam rozbitą szybę, ale to nic strasznego. O kurde.
Dzień dobry, kontrola graniczna.
Dobry. Co, co chodzi?
Halo.
Dobry, proszę otworzyć bagażnik.
Nie mam bagażnika.
Rutynowa kontrola.
Ja to sprawdzę. Faktycha!
No.
A pan maskę otworzy.
A ja nie umiem takich rzeczy. Open all doors.
Przejazd otwarty.
No nie da się.
Tak.
Unlock. No co jest?
Sprawdzamy, czy ktoś nie przemyca rzeczy.
Panie, otworzyłem.
A no, no.
Chyba wszystko git, nie? Mhm.
No nie.
To, ba to bardziej musicie chyba w drugą stronę patrzeć, a tam w drugiej...
A to lu- ludzie, lu- ludzie różnie chowają, w nadkolach potrafią chować.
No ale to raczej z takiej wyspy, nie?
Mhm.
No dobra, no, no nie ma problemu.
Dobra.
Nie no, wszystko dobrze jest.
Mogę wjechać?
Wszystko git.
Tak, przepuszczamy.
Tak, już pana puszczam.
Oni też już czują, że zaraz się będzie działo.
Droga wolna.
Dziękuję, miłego, miłego dzionka. Trzeba się, moi drodzy, wtopić w tłum. Dostali cynę na pewno, więc muszę uważać, okej. Okej, <laughs> policja. Tam była policja, bez kitu. Zawracają. Dobra, spadam, widzowie. Trzeba się przebrać przede wszystkim. List gończy jest na mnie wystawiony, więc muszę jak najszybciej się stąd wyulotnić. A potem spróbuję zrobić jakiś napad, z tym, że oni na pewno będą czaić. Grajzol, mam nadzieję, że dopływa też, kurde. I że chłopaki realizują plan.
Nadal latam i czekam na Grajzola. Jestem w tym miejscu, Grajzol jest tutaj. Tu jest nasza dziupla, a tu będę chciał podchodzić do lądowania. No zobaczymy, jak mi się uda. Jak mnie będą goście ramować, to ich wysiadam normalnie, walę ich tako.
Plan jest naprawdę efektowny. Dobra, w jakiejś dżungli muszę, moi drodzy, się schować. Miejskiej dżungli. Myślę, że tutaj gdzieś. Znaczy, jadę w sumie do naszej dziupli i tam się przebiorę. Przecież to jest genialny plan. Ole ścina. Cayo Perico to tak czasem lubi przyrżnąć, jak właśnie teraz, nie? Ale mam fajny pojazd przynajmniej, bo jest szybszy chyba niż te policyjne. Cyk, widzowie. I jestem. Esosito. Dobra, przebieramy się. Dobra, widzowie, napisałem Dzikowi, że robię napad, a potem jadę po, do dżungli pod lotnisko. Dzik lata nad Cayo. Dobra, widzowie, jednak zmiana planów. Stwierdziłem, że fajnie będzie najpierw zobaczyć i żeby zbejtowali oni to, co planuję potem ja zrobić, bo jeśli ja teraz rozpocznę napad, to jestem spalony gościu, nie? To już jest dramaturgia, wtedy policja się na mnie fokusuje, a tak to Dzik i Grajzol są już w gotowości, żeby ukraść pojazd, więc ja, moi drodzy, tylko chcę to zobaczyć, nagrać to ze swojej perspektywy, dlatego też jadę w tym kierunku, normalnie na wyspę sobie popatrzeć, jak to będzie wyglądać, dać im sygnał i oni przystąpią do akcji. O kurde, w zachodzie słońca taka filmowa akcja będzie, widzowie. Jedziemy ustawić się po prostu do dobrego obserwowania chłopaków. To musi być fajne miejsce. Grajzol wątpi, czy da radę. To niedobrze, Grajzol. Nie wolno wątpić, kurde, w powodzenie misji.
O kurde. Przykitrana policja. Niedobrze. Okej, kit... Policja tutaj krąży. O cholipka. Policja tu przejechała przed chwilą. Chyba mam spaloną furę, widzowie. Jak ready to jazda napisałem, napisali ok. Jakiś krzaczor mi jest potrzebny tutaj. Dobra, pas startowy przede mną. Grajzol jest w garażu naprzeciwko. Czy dzik wyląduje? Szukam go tutaj gdzieś.
Lądowanie na Kajo.
Zaminowany jest stary most, co nie?
Dobrze, dobrze. Ty, bo chyba łapią naszego człowieka, poczekaj.
Dobra.
Grajzol za wcześnie, debilu. Tam Titan ląduje. Nie zdążą. Co ten Grajzol zrobił? Grajzol ukradł już furę. Titan ląduje. Patrzcie, co się dzieje. To są nasi ludzie. Przeżyjcie. Dawaj, Grajzol. Kurde. Ląduj tym Titanem za daleko. Dobra, jadą, jadą. Kitram się. Ja pierdzielę.
Fury za mną jakieś jadą. Cholera, Grajzola pitują. Lecę. Cholera, Grajzola nam walą. Nie, plan się poszedł, spalił się. Nie wiem, jak go uratować.
Odleciał. Kurde, nie udało się. Spadam stąd. Spaliliśmy to. Miejmy nadzieję, że po niego dzik wróci. Spalone to jest, moi drodzy. Wracam do samochodu. Motocykl tu leży, co jest? Fuck.
Jedzie, no, no, no.
Fuck. Dobra, spadam w krzaki. Tu stoję. Ktoś pisze wiadomości. Gonią Grajzola. Problem. Ja wyskończyłem z Titana. Dobra, dzik mi dał, dał lokalizację. Grajzol nie żyje. Zabili nam Grajzola. Jadę w takim razie po dzika. Miejmy nadzieję, że na ten motor wsiądzie dzik też. Dobra, jest tu gdzieś w wodzie według mapy. Dzik, dawaj. Spalona akcja, co? Halo?
O, halo, halo, kompletnie nie mogę wsiąść na motor, jedna osobówka.
Ja pierniczę, naprawdę?
Dam sobie radę.
Ty, bo tu jadą! Jadą! Uważaj! O kurde, to Cayo Perico to jest jedna wielka pułapka, widzowie. Dzik tam płynie w pław. Dobra, ja muszę się jakoś stąd wydostać. Na drugą stronę dżungli, dobra, tutaj spokojnie. Uff. Zgarnę łódkę, o mnie się nie martw. Okej, dobra, ja się o dzika nie martwię. Mrówka nie żyje jako policjant, nie... No to dobrze w sumie. Dobra, dosyć ciemno, ale spokojnie. Byleby do dziupli. Nie wiem, czy Waluś postawił śmigłowiec tam, gdzie byliśmy umówieni. W tym miejscu, gdzie byliśmy umówieni. sześćdziesięciosekundowy napad za dwieście pięćdziesiąt tysięcy dolarów. To jest do zrobienia, tylko przydałoby się mieć wszystkich obok siebie.
Stary, zabiłem policjanta i chyba Kruda łapią.
O kurde, to stary, żebyś sam nie został.
Jestem sam. I, I jak mnie złapią teraz, to mogę być po mnie, ale ja walczę do końca, stary.
Walcz, walcz, gościu. Trzymam za...
No, zdjąłem mrówkę.
Trzymam za ciebie kciuki. Właśnie się widziałem, że, że mrówka nie żyje. Dobra, widzowie, Waluś jest w willi, dzik płynie pod willę, a ja postaram się dostać do willi. Jezu, co tam się u Ospka dzieje? Co się stało?
Co?
Nic, coś zakaszlało, się wystraszyłem. Wszystko gra?
Tak, to może ja, przez przypadek, stary. Ja pierdzielę, uciekłem, stary, z tamtego miejsca.
O, git, git. No to... O kurde, się wystraszyłem. Oki. Dobra, widzowie, jestem w środku.
Tu jest napad, dobra. Ale gdzie, moi drodzy, jak ja się mogę wydostać stąd? Może stąd? Tu gdzieś powinien być Waluś. Tu jest Waluś. Tak jak plan tego wymagał, patrzcie. Tylko muszę przeskoczyć dobrze. Ktoś trąbnął, to jest niepokojące. Waluś, pst. Zarąbiście. Ale ktoś podjechał chyba teraz, albo mi się wydawało.
Tak, łódką podpłynęli.
Łódką?
No.
Ale to dzik jest.
A to dzik?
Ta, to dzik jest na sto procent. To teraz mamy dwie drogi ucieczki, albo to, albo to.
Dobra, to i tak dostałem od niego S M S. Co lepsze.
To co, iść, iść robić napad? Spróbujemy helim najwyżej.
Dobra.
Dobra, stary, to patrz, czy czasem mi nie wchodzą. sześćdziesiąt sekund, to jest strasznie dużo.
Dobra, ja tutaj będę patrzeć.
Wiesz co?
No.
Mamy broń długą. Weź sobie wyrzutnię fajerwerków. Jak będzie przypał, wystrzel fajerwerka w powietrze, proszę cię. I, i zawijaj się.
Dobra.
Albo poczekaj na mnie po prostu, to ja przerwę napad.
Spoko. Okej.
Ja pierdzielę, widzowie. Coś czuję, że mogę wpaść. sześćdziesiąt sekund. Ogromny kawał czasu. Czy ten napad się uda zrobić? Nie wiem. Jeszcze popatrzę. Tutaj dwieście pięćdziesiąt tysięcy dolarów, nie? Czy oni wiedzą, gdzie jest ten napad? Nie wiem. Dobra. Ryz- ryzyk fizyk. sześćdziesiąt sekund. Wpadam w tej serii właśnie. Na razie git. trzydzieści sekund jeszcze. Połowa czasu za mną. Nie widzę, żeby ktokolwiek się tu wtrynkalał. Nie ma nikogo. dwadzieścia sekund. Waluś, jak coś strzeli fajerwerkiem. dziewięć, osiem, kurde, dzika wywaliło. siedem, dwa, jeden. Go. <gasps> dwieście pięćdziesiąt. Kurde, spadłem. Waluś, Waluś, nie wsiadłem! Waluś, czekaj na mnie! Co ja odwaliłem? Ale kaszanka. Waluś!
Halo?
Poczekaj, mordo! Waluś! Dobra, ale będzie przypał. Uuu! Czemu zaczęli strzelać? Co to ma znaczyć? Kto zaczął strzelać? Niemożliwi są. Kitram się. Ktoś zaczął do mnie strzelać. Why? Spadam stąd. Dlaczego ktoś zaczął do mnie strzelać? Dlaczego oni otworzyli pierwszy ogień? Jestem, moi drodzy, w szoku. Nie powinni tego zrobić. Jo. Ktoś wysiadł. Ja pierdzielę. Policji jest tu mnóstwo teraz. Nie wiem, co zrobić. Ale fart, że, że, że przeskoczyłem. Że chłop mnie tam nie zabił. Ale mam pół H P. Wiesz, że strzelał mnie policjant stary w plecy.
A żyjesz?
Mam low, ale żyję, ale stary obok mnie, nie wiem.
Gdzie jesteś?
Na willi, willi w Kajo, stary. Nie ma szans.
No to zobaczysz coś zaraz, chłopie.
Ripuwa jest. Dobra, oby Ospanno coś planował potężnego, bo ja naprawdę umrę tutaj. Muszę na drugą stronę przebiec. Tam się da wybiec. Przydałoby się mieć broń przy sobie. Napisałem im, że wybiegnę poza willę. Słyszę policyjne te, kurde, trąbki wszędzie. Jak stąd uciec? Przez gate główny jedynie chyba. O, może tu?
No nie, tu też nie. Cholera! Widzę kogoś. Ja pierniczę. Muszę wyskoczyć łódką. W sensie innej opcji chyba nie ma. To nasi ludzie? Ty, może to policja być. To jest łódka policyjna. Ale utknąłem, widzowie. Nieprawdopodobne.
Gdzie jesteś na tej willi, przyjacielu?
Stary, biegam tutaj. Nie wiem, próbuję się chować.
Widzę jakiś helikopter, co też lata tam.
To nasi ludzie, ale ktoś strzela. Strzelają chyba z łódki. Zabili mnie.
Jak to ci zabili?
Leżę. Koniec.
Gdzie? Gdzie?
No, w willi, leżę w willi.
Policja tam lata.
Nie wiem, co powiedzieć, widzowie. Jak mnie nasi nie odbiją, to padłem. Dobra, wysłałem dzikowi.
Ogólnie dowiedziałem się, jak sytuacja wygląda. Wzięli Kaliego. Ja jestem teraz Rambo w tej chwili, będę do nich nadupcał.
Już nie mogę korzystać z telefonów, jak jestem zakuty. Kurde.
Halo, musisz mi dawać info.
Wiesz co, no ja, ja stoję przed tym, przed willą. Nie ma szans, tu jest za dużo ludzi, stary, nie ryzykuj.
Nie widzę nikogo przed willą, widzę tylko samochód przed.
No i ja stoję, zakuty. Przed wejściem głównym jest ze cztery radiowozy. Bo z pięć.
No wiem, ja zdjąłem jedną osobę z tego radiowozu, czaisz?
Mhm. Ja już mam dwóch tu policjantów, którzy mnie pilnują. Widzowie, kamera mi padła, przepraszam.
I dwie osoby pilnują, z czego jedna to jest Kacieus.
Czy dzik kogoś zabił w tym momencie? Patrzcie. Ty, dzik tu też jest.
Staram się go odbić. Wiem, że jest jeszcze jeden, którego nie postrzeliłem. Jest to pewnie Blaze'u. Uff, jest stresiwo. Yy, widzę, widzę, widzę. Stara się odjechać.
Halo. Zagarniają mnie furą.
Rozwaliłem kogoś, nie wiem kogo. Cholera, co tu się dzieje?
O nie, to chyba był dzik.
Dzika masz w aucie? To ty jedziesz...
Nie wiem.
Ten...
Nie wiem, kto to jest właśnie. Ktoś mnie porwał.
Do, do, do tyłu na dół jedź!
Ale ktoś, ja, ja leżę, ktoś mnie porwał, wiesz? Dzik mnie zabił! Co za chłop! To nie był dzik, to był Blaze'u jednak, policjant.
O cholera, rozwaliłem Kaliego. I ja pierdzielę.
Widzę...
Blaze'u poszedł strzelać, zostawił mnie gdzieś przy jakiejś palmie, nie wiem.
Dobra, do mnie strzela.
Uważaj, bo tu jest strasz, straszny przypał.
Kurde!
Nie, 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 spokojnie, spokojnie. Stary, nie ryzykuj. Ja pierdzielę.
Stary, ja walczę, kurde.
Napisałem T K, uciekajcie do dziupli, nie ryzykujcie. Ja już jestem, moi drodzy, przyłapany chyba. Zabrali mnie. Widzowie, to chyba mój jest koniec. Chłop do jakiejś ślepej uliczki zajechał, ale jest jeszcze obok niego radiowóz.
Musisz mi opisać dokładne położenie.
Wywożą mnie w kierunku lotniska. Tyle wiem, zaraz, zaraz będę na lotnisku.
Czyli będziesz jechał na most, stary.
No.
Dobra, to w takim razie ja gdzieś tam pojadę na początek mostu.
Ja pierdzielę, widzowie. Konwojują mnie do Los Santos najprawdopodobniej. Naprawili sobie furkę, kurde, na komisariacie. O, widzę chyba twój, twój śmigłowiec. Będziemy wjeżdżać na most za moment. Slalomem jedzie specjalnie.
To jest dech, stary. Tego już mina wysadziła chyba.
Możliwe.
Wander leży.
Jadą, jedziemy przez most, jedziemy przez most, czarny S U V, widzę cię. Maverickiem latasz?
Tak.
Ja pierdzielę.
Obyś wjechał w minę.
No zobaczymy, stary. Jak tak, to, to możecie mnie wskrzesić wtedy. Szybko wtedy lądujcie. Tylko pytanie, czy, czy, czy faktycznie jeszcze jakaś mina się ostała. Dawaj, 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 stary. Ospek może mnie odbić, widzowie. Ja zdążyłem kamerę włączyć w międzyczasie. O kurde. O, skur... Szybyk. Ej, zatrzymał się! Wraca, zawraca. Nie, czeka na, na, na konwojenta. Jakiegoś chłopa puścił przodem. Co oni kombinują? Jedzie, slalomem jedzie. Spróbujcie go trafić w łeb.
Kurde, nie trafiłem.
Ja, kurde. Chyba nie ma żadnej miny. O kurde, nie ma miny.
Ja pierdzielę.
Jedzie w dokach, widzicie go? Przy tych, przy tych żurawiach takich wysokich. Będzie wjeżdżał na autostradę.
Wiem, widzę go.
Odetnijcie go. Jesteście idealnie. Dawaj go! Kurde, skręcił wam.
Skręcił!
No co za pajac!
Frajer!
Jest, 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 pod wami, pod wami centralnie. Come on! Auto się pali, auto się pali!
Auto się pali, auto się...
Ja pierdzielę, dawać! Dawać, na tory wjeżdża! Proszę, Ospek, ratuj mnie. Kurde, chłop dojedzie do komisariatu Toripuwa. Przez most przejechał już, przez most przejechał. Wasze lewo, wasze lewo, wasze lewo. Już bardziej na Grove. Dupnął, dupnął. Zatrzymał się!
Zatrzymał się!
Stoi! Ja pierdzielę. Uważajcie.
Chodź, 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 chodź! Chodź! Chodź!
Ja nie wierzę.
Stary! Jestem posrany! Jedziemy do dziupli! Do mojej dziupli!
Oh my god. Co tu się właśnie wydarzyło? Stary, za siedem sekund mi kamera znowu padnie. Do, transpo- do transportuj mnie, proszę.
Dobra, wsiadamy do Kruda, do Kruda, do Kruda.
Mhm. Widzowie, ja nie wiem. Naprawdę nie wiem, co tu się wydarzyło. Ja pierdzielę.
Siema.
Macie...
Stary, to jest akcja jak z jakiegoś filmu.
Macie numer do ludzi moich?
Nie mamy, stary.
Nie. Nie.
Bo ja się nie mogę z nimi skontaktować, bo mi zabrali telefon.
Dobra, słuchaj, Waluś, nie ma sensu. Tam był jakiś helikopter, to nie jest nasz. Zakończmy ten odcinek, w następnym go odbijemy.
Dobra, spoko.
Na Yellow Jacka. Czym prędzej.
A gdzie masz dziuplę?
Gdzie macie dziuplę?
W Yellow Jacku.
Dawaj, ja ci już daję G P S leć tam.
Dobra. A gdzie jest nasza druga dziupla poza miastem?
W dokach albo, a poza miastem, ten, takie, taka kopalnia jest stary obok, albo, al, o, kopalnia.
Dobra. Wrzucimy Kalucha do Yellow Jacka i jedziemy do kopalni.
Dobra, dobra, gidi.
Jak się czujesz, Kali?
Git, stary, ale dalej nie wierzę w to, co się wydarzyło.
Ja pierdziu.
Nie wiem, ja chłopie już byłem zwątpiony, co nie, w ciebie.
Ja już się żegnałem, stary, z tym światem.
<laughs> Zdziwi się twoja ekipa, stary, jak nas zobaczą.
Ale co, to myślisz, że to oni?
To nie jest policyjny helikopter raczej.
Myślę, że tak.
Nie, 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 to jest ich.
Ktoś na Jacka ląduje, no to chyba ekipa.
Mamy waszą zgubę, panowie.
O, dzięki.
Co jest grane?
Co jest?
Ta, siemano.
<laughs>
Gdzie cię odbili?
Siemano.
No stary, ak akcja była potężna, ale dalej jestem zakuty, mam problem z wysiadaniem.
Na Cayo Perico, stary.
My żeśmy się zbunk- ja zbunkrowałem się w tej willi, strzelałem tam.
Tej, to weźcie, weźcie, zasejwujcie, zasejwujcie.
Dobra, to piszemy koniec.
Dobra.
Dobra, panowie, yy, dwie ekipy znowu zjednoczone. My zagarnęliśmy, zrobiliśmy ten wielki napad. Za to, że odbiliście mnie, to dwieście pięćdziesiąt k leci na wasze konto. Myślę, że Dziki i Waluś się zgadzają na to, co?
Tak jest.
Ja tam trochę do policjantów postrzelałem, to mi to, obojętne.
No dobra, ale chłopaki nas tu odbili, to
To, to ten,
Ta.
odbili to w taki sposób, że szok, nie?
to...
dwieście pięćdziesiąt ka.
Wiecie co, bo my i tak dzisiaj nie mieliśmy planu w ogóle zarabiać, bo nas na początku było dwóch, więc generalnie i tak kontrolowaliśmy cały czas sytuację na moście i obstawialiśmy ten most, chcieliśmy też trochę pohantować, to po prostu podzielmy się na pół, bo też straciliście Grajzola, ja mam dalej no chyba z trzech ludzi więcej niż wy, więc po połowie będzie sprawiedliwie, stary.
Słuchaj, będzie mi smutno, jak nie weźmiesz całej kasy. Bierz tę torbę, ja przekazuję twojemu człowiekowi. Czemu ja tak skaczę? Sorry, ale po prostu...
Stary, ja dzisiaj miałem tyle emocji, ja w życiu się tak nie darłem, jak chłopie cię odbijaliśmy, więc...
Krudero, bierz tę torbę.
To to ten drugi lamus, to
To jestem ja. No
No, mój...
nowy.
właśnie, niech krót bierze, on będzie dźwigał.
Dobra, dwieście pięćdziesiąt przekazane. No i co?
Gdzie no?
Ospek, chodź na kielona tutaj.
No.
Panie i panowie, ja nie mam kamery już. Ospek normalnie, to co zrobił, to przejdzie do historii tej serii.
Oh.
Dziękuję ci, stary, za odbicie i uratowanie.
Nie ma, nie ma sprawy, stary.
Przeży, prze, prze, jakoś się, wiesz, odwdzięczyłem jak mogłem, ale to i tak, kurde, widzowie, tyle emocji, ja już, ja już się widziałem jako policjant, ale na szczęście jeszcze jesteśmy w grze.
<laughs>
Dziękujemy serdecznie za oglądanie tego odcinka. Widzowie T K niech wpadną na perspektywę Ospanno, widzowie Ospanno mogą zobaczyć, jak Kaluch wpadł, więc zapraszam na jeden i drugi kanał, a teraz co, stary? Dziękujemy i do...
Dzięki, stary, dziękuję widzom, klikajcie łapy, zostawiajcie suby na obydwu kanałach i kto wie, co będzie w kolejnym odcinku.
Ja pierdzielę, ja muszę grać ostrożnie już, elo.
<laughs>